Życie jest bardzo, życie jest bardzo nudne, słuchajcie, co weekend nad morze, nie, co dwa tygodnie, nie, co weekend. Kiedy byliśmy ostatnio nad morzem?
Dwa tygodnie temu.
No, no to mówię, co dwa tygodnie nad morzem.
Jak tydzień temu?
To mi się po...
No tydzień temu byliśmy.
Kto był tydzień temu? Ja nie byłam.
Nad morzem tydzień temu byliśmy? Nie byliśmy tydzień temu, dwa tygodnie temu byliśmy.
Nie, dwa tygodnie temu.
Bo to jest takie życie nudne.
No co wy teraz?
No tak, bo Elizy w zeszłym tygodniu nie było i dwa tygodnie...
No właśnie i wtedy byliśmy.
No to my byliśmy, to byliśmy.
No co wy teraz?
Jak Elizy nie było. Dwa tygodnie temu
Halo?
Ale...
wracaliśmy z Polski.
No.
Nie, Andrzej.
Teraz wy chcecie, czy
Tak.
Nie.
jak jest kamerka włączona.
Tak.
No teraz my chcemy jak jest kamerka włączona. Teraz się kłócimy.
Ale my się nie kłócimy przecież, no.
Andrzej nie.
No tak, dwa tygodnie temu wracaliśmy z Polski. Dziewczyno, dwa tygodnie jesteśmy po urlopie, no.
No dobra.
Madziusz, tydzień temu byliśmy.
No dobra.
Ale Magda jest uparciuch.
Jak chcecie, niech wam będzie.
No, a dzisiaj jest który? dziewiątego sierpnia, nie lipca. Bo ostatnio gadam, że jest lipiec cały czas.
Nie, jest sierpień.
A tam, a tam mamy gwiazdę, youtuberka młoda.
Sierpień. Nie.
Nie? Jednak już nie?
Chcę jeszcze być, ale nie.
Ale, ale na razie nie.
Chcesz być, ale nie. Nie.
Nie jestem gwiazdą.
No jeszcze nie jesteś gwiazdą, no. No i jedziemy z y, upały. Wczoraj trzydzieści dziewięć stopni było w Holandii, tutaj w naszych rejonach. Także przygrzało trochę, nie?
Oj.
Słuchajcie, my mieszkamy na parterze. Yy, dzisiaj ile? dwadzieścia sześć stopni pokazywało rano, nie?
No.
W chacie. I naprawdę to, jak się wchodzi z dworu do, na, do, na, do naszego mieszkania, to tak jakby była klimatyzacja włączona. To ja sobie nie wyobrażam, jak jest u osób, które mieszkają na poddaszach na przykład, na domkach wynajmowanych, ogólnie na domkach, jak są poddasze i tak dalej, tam jest piekło jakieś, no. I do kiedy ta temperatura ma się trzymać? Do czwartku, nie?
Do czwartku.
No. No i no, chciałem właśnie to powiedzieć, bo to jest bardzo ważna, istotna sprawa na dzień dzisiejszy. Tu Madzia kieruje, proszę bardzo. Bardzo ładnie. Halo. <laughs>
Eliza, nie rób tylko tak.
Eliza, nie rób tak, bo się spocisz. Bo się spłocisz. No i jedziemy znowu na Zoutelande. To jest fajne, fajna miejscówka. Dobra, wyłączam, bo trzeba się skoncentrować na drodze. Jesteśmy na miejscu, w tym samym miejscu praktycznie co poprzednio. Dużo nie ponagrywam na plaży, bo babki z cyckami na wierzchu latają, a nie chcę tutaj, wiecie, polityka YouTube tego nie reflektuje. No, jakieś tam ujęcia będą, nie? No, a i wolność tutaj ich wyboru, sobie cyckoświk ściągnąć. No, teraz jest akurat po odpływie wszystko. Widzicie, plaża się zrobiła dużo większa.
Ludzi jest sporo. Przed chwilą, znaczy jakiś czas temu samolot leciał u góry z tym, no u góry, to wiadomo, że nie na dole, nie? Sorry, piwko mi się odbiło. Takie małe. Leciał z, z szyldem zachować, proszę zachować odległość półtora metra i tak dalej, nie? No to takich tłumów nie ma, może tak to wygląda w per, per, perspektywie tylko, że jest sporo ludzi, ale szaleństwa nie ma. Czekam na przypływ, bo wtedy woda jest fajna, ciepła. Stateczki pływają, żaglówki. W ogóle pogoda jest niesamowita. Tam macie. Wszystko widać daleko. Ktoś czuje, że jeszcze jeżeli będzie w przyszłym tygodniu też taka pogoda, to też wyruszymy w trasę, ale może zmienimy miejscówkę, może tak, może nie. Eliza? No co? Czas się zmywać. Ile? Dwie godziny byliśmy, starczy. Naprawdę jest gorąco, nawet morze, morze nie chłodzi za bardzo. No. A tam jest Zoutelande w tle. To jest fajnie, bo jest ten parking darmowy. Zawsze jest dużo miejsca na nim. A tu dziewczyny sobie idą zjarane, wszyscy strzaskani jesteśmy na machoń. O, i tak to wygląda. Dobra, na razie, cześć.